Jest czwartek, szóstego maja. Święto świętych apostołów Filipa i Jakuba.
Mój Pan kocha mnie, życie me zmienia, ufam mi, Panie nasz, jesteś cierpliwy, zawsze łagodny.
Wyobraź sobie, jak poznajesz kogoś, kto cię zafascynował. Fascynuje cię, jak mówi o innych ludziach i o rodzinie. Chcesz poznać też jego bliskich. Posłuchaj, jak Jezus mówi o Ojcu.
Mój Pan kocha mnie, życie me zmienia, ufam mi, Panie nasz, jesteś cierpliwy, zawsze łagodny, cichy.
Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
Jezus powiedział do Tomasza: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy.
Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię.
Jezus we wszystkim, co mówi, wskazuje na Ojca. Pragnie nam Go objawić poprzez każde słowo i czyn. Sam mówi o sobie, że jest drogą prowadzącą do Ojca. W Filipie budzi się pragnienie poznania Boga, o którym Jezus tyle opowiada. Jakie pragnienia budzą się w tobie, kiedy słuchasz i doświadczasz Bożego działania?
Jeśli są w tobie pragnienia, to już bardzo dużo. Jezus chce, abyś i ty uczestniczył w tym wszystkim, czego sam doświadcza od Ojca. Dzieli się więc osobistym doświadczeniem i mówi, że jest w Ojcu, a Ojciec w Nim. Wszystko, co mówi i czyni, mówi i czyni w Bogu. To jest intymna relacja, do której cię zaprasza. Pozwól Mu się poprowadzić i odkrywaj Bożą obecność we wszystkim. Takie trwanie w Bogu i życie w Jego obecności na co dzień może doprowadzić cię do momentu, kiedy odkryjesz, że sam dzielisz się miłością. Twoje słowa i czyny będą wlewać w serca innych nadzieję i miłość. Modlitwa i przedstawienie innych Bogu przyniesie owoc, bo Bóg obiecuje, że spełni nasze prośby.
Jezus powiedział do Tomasza: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca.
Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię.
Proś Boga o pragnienie trwania w Jego obecności.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.